Cześć, witajcie w kolejnym odcinku R C Majstra. Ostatnio się spotykam z zarzutami, że coś się ze mną dzieje złego, bo bardzo mało nagrywam filmów, więc długo nie nagrywałem, ale tym razem postanowiłem Wam nagrać taki film pod tytułem, chyba to tak nazwę, Dzień z życia R C Majstra. Funkcja, jaką tu będę pełnił, mówi się na to sędzia torowy. Tak naprawdę jest to funkcja sędziego, jak i połączenie z, z funkcją komentatora i takiego dobrego ducha zawodów i przyjaciela zawodników. Przynajmniej ja tak odbieram to, co tutaj robię. Za mną widzicie bramę do obiektu, na którym znajduje się tor modelarski. Piękny tor modelarski, miejscowość Wolsztyn, nie Olsztyn na Mazurach, tylko Wolsztyn. Wolsztyn jest blisko Leszna, Poznania, województwo wielkopolskie. Możecie sobie to odnaleźć. Tor nazywa się i ten obiekt Latina R C Racing. I w dniu dzisiejszym jest sobota piątego czerwca, al szóstego, szóstego czerwca, tutaj sufler mi podpowiada, szóstego czerwca, szóstego, siódmego czerwca. Nareszcie po tym całym pandemicznym show możemy się razem spotkać, możemy sobie nareszcie pojeździć, pościgać się modelami. Tak więc wchodzimy na obiekt i będę Wam wszystko po kolei pokazywał, na co tu natrafimy i jakie jest moje stanowisko pracy na ten weekend. Bardzo przyjemnej pracy. No i przemieściliśmy się przez strefę parkingową do miasteczka wyścigowego, do naszego depo, do naszego parku maszyn. Tutaj zawodnicy mieszkają w namiotach, jedni sobie pojadą do hotelu, inni mieszkają w namiotach, jedni mają duże, małe, podobnie jak z modelami, jedni mają małe modele, powiedzmy w skali jeden dziesięć elektryczne, są dopiero na początku tej drogi, ale chwała im za to, że się zdecydowali tu przyjechać, ale mamy tu też i mistrzów. I teraz przejdziemy się, zapraszam, i zerkniemy tak nieśmiało do niektórych, do niektórych namiotów, zobaczymy, kogo tam możemy spotkać, a bardziej się skupimy na tym, jakie modele będą tutaj na tym torze, bo jest to tor gliniasty, będą startowały. Chodźmy.
Ja też tam tam kamerę. To fajne.
Tutaj pierwsza ekipa.
Cześć, dzień dobry.
To będzie odcinek R C Majstra, więc jak chcesz, to się przedstaw, ja nie będę o wszystkich opowiadał i powiedz pokrótce, pokaż model, czym będziesz jeździł, bo w R C Majstrze jakby największą wagę przyjmuje, przy, przykładamy do modeli.
Okej.
Do ludzi też, ale do modeli to ludzi interesuje najbardziej.
Jasne. Dobra, dobra. No generalnie ja w tym sezonie będę jeździł J Q Racing.
To drugi już w Polsce model na zawodach. Jeden ma Marcin. No taka nowość dla mnie, coś innego. Wcześniej był Tekno, więc ja się przeskakuję z różnych modeli. A poprzedni jeszcze tam sezon jeździłem Mugenem, więc, więc taki ro-, rozstrzał mam dosyć spory, powiedziałbym.
A ja powiem, a ja powiem rzecz najprostszą. Jedziesz w klasie elektrycznych ósemek.
Tak jest, to są w ogóle nie spaliny, spaliny są dla mnie za skomplikowane i, i, i na razie cały czas są elektryki.
To zadam od razu proste pytanie, bo bardzo często się to pytanie pojawia, jeżeli ktoś nie ma modelu na początek. Tylko krótka odpowiedź. Elektryk czy spalina?
No elektryk.
Dzięki.
Dzięki.
Idziemy dalej. Mieliśmy elektryka, teraz zobaczymy sobie model spalinowy. Cześć Donat.
Cześć, witam Cię.
Przedstawię Wam, tak wygląda mistrz Polski klasy Bagusów jeden osiem spalinowych, Donat Bula.
Tak wyszło.
Donat, chciałem, no pytanie do Donata może nie będzie dobre, ale dla początkujących, często początkujący zadają najprostsze pytanie, czy na początek elektryk czy spalina? Co Ty byś radził?
Z bólem serca radziłbym z elektryka bardziej. Tak, ja zacząłem od e, spaliny i to wymaga na początek wsparcia od kogoś, kto już miał doświadczenie. Yy, takie jest moje zdanie. Elektryk jest dużo bardziej bezobsługowy. Jeżeli chodzi o samo podwozie, to jest wszystko tak naprawdę to samo, różni się tylko środkowa część, gdzie napęd, yy, wiadomo, no jest, jest inny. I model elektryczny jest po prostu bezobsługowy. Jeżeli nie masz wiedzy, ale prawidłowo wszystko przygotujesz, zlutujesz, to raczej nie pokara cię, raczej mało jest prawdopodobne, że jakieś poważne awarie cię spotkają. A w silniku spalinowym trzeba się liczyć z tym, że jak źle wyregulujesz, może być, może być no po prostu silnik na śmietnik, jak się ma pecha. Także
Czyli mamy drugiego zawodnika, wielki autorytet dla młodzieży, elektryk, taka jest odpowiedź, tak?
tak, niestety elektryk na początek. Tak, nauczyć się, zwłaszcza jeżeli to jest w ogóle pierwszy model poważniejszy, jest sporo rzeczy poza samym napędem, których trzeba się nauczyć, jak serwisować dyferencjały, jak to wszystko prawidłowo poskładać.
Ale nie jest to tematem dzisiejszego naszego odcinka, w którym chciałem wszystkim początkującym widzom kanału R C Majster pokazać, jak w ogóle wygląda nasze miasteczko, nasze zawody, tam gdzie śpimy, gdzie, gdzie się spotykamy, gdzie naprawiamy model, jak wchodzimy na podest, jak wygląda tor.
No pewnie.
I, i to jest, to jest tematem i jakieś takie naprawdę proste, proste rzeczy. Także życzymy Ci powodzenia, będziemy to na pewno oglądać.
Dzięki. Tą kupę błota będziemy potem oglądać.
Idziemy dalej.
Dzięki.
Chodźmy tutaj. Mogę na momencik?
Pewnie.
Czy będzie startował tym oto pojazdem, czy to jest tylko pojazd, bo
Nie. Nie, nie. To jest tak tylko zabrane na chwilę, ale to nie.
zabrany na chwilę. Samochodzik H P I Savage X S, czyli taki mały monsterek, który bardzo dużo wytrzymuje. No niestety on przejedzie ten tor, ale będzie mu bardzo trudno, bardzo ciężko, ciężko się nim skacze, ciężko się nim lata, ale jest to model, który na pewno wytrzyma. I nie jest to model za pięćset złotych, ani też za tysiąc, jest to model znacznie droższy, ale znowu nie to jest tematem, chciałem tylko pokazać, że jeżdżą elektryki jeden osiem Bagusy, jeżdżą spalinówki, ale i ktoś, kto ma na przykład takiego Savage'a, albo jeśli mogę na momencik, Rustlera.
Pewnie. Bez koła aktualnie.
Wielu py-, wiele osób zadaje pytania, co polecam na początek, no to na przykład H P I Rustler dwa W D. Będzie ciężko nim jeździć tutaj po tym torze, ale na początek jest to bardzo dobry wybór, nawet używany Rustler. Słuchajcie, no przeszliśmy sobie przez miasteczko serwisowo-mieszkalne, że tak powiem, przez tą strefę, strefę, w której zawodnicy będą mieszkać. Od, większość już od piątku, niektórzy przyjechali dopiero dzisiaj. A teraz już wejdziemy na sam tor, czyli teraz się ładnie tutaj przesuniemy i zobaczycie, wejdziemy na tor i na co trafimy na początek. Otóż na początek trafimy tutaj na taki sobie ładny namiocik i, i sędziego, proszę, sędzia główny zawodów Tadeusz Bernady z Tarnowa, z którym mam przyjemność mu pomagać, mam zaszczyt mu pomagać w prowadzeniu tych zawodów, staram się dostosować do poziomu. Tutaj można, jeżeli ktoś nie ma transpondera, wypożyczyć transponder. Tutaj jest jakby całe biuro zawodów. Tadeusz zarządza tym wszystkim, co tu się dzieje od strony pomiarowej i sportowej i ma w tym wielkie doświadczenie. Jest też wielkim pasjonatem i przyjacielem zawodników, o czym muszę koniecznie powiedzieć. Znam go nie od dziś. Idziemy dalej. Teraz idziemy na podest dla zawodników i pokażę Wam również miejsce, które ja zajmuję. Z jakiej perspektywy ja obserwuję tor, który widzicie tutaj, ale zobaczymy go lepiej z góry. Od razu tutaj muszę powiedzieć, że nawierzchnia to jest glina, ale wczoraj mieliśmy problem, padały deszcze, były ulewy i glina niestety oblepia bardzo modele, w związku z czym sypane są na zakrętach trociny. Po prostu za-, organizatorzy muszą ten tor odpowiednio przygotować, tak żeby on stwarzał nam godne warunki do rywalizacji. Oczywiście Możesz, Bartku, pokazać chmurki, jakie sobie się przemieszczają. Liczymy na to, że dzisiaj nie popada, że, że będziemy mogli fajnie odbywać te zawody. Oczywiście zaczniemy od treningów wolnych, potem przejdziemy do treningów już czasowych, do kwalifikacji, o ile pogoda nam pozwoli, na co liczymy. Także idziemy teraz na moje miejsce. Przemieściliśmy się już w strefę, gdzie wstęp mają tylko zawodnicy. Tutaj już kibice nie wchodzą, tutaj są tylko zawodnicy. I tak, włączamy się do toru, czyli przynosimy model i stawiamy go w miejscu. Wojtuś, jak prawidłowo to się nazywa?
Podest.
Nie? A to też podest i podest?
No. Duży podest i mały podest.
Dobrze. Mały podest, zjazd do boksu, tutaj się serwisuje modele, tutaj stawiamy model i jedziemy tutaj. Zobaczcie, trzeba powoli wjechać, że jak model, bo jakby wjechał szybko, to by wskoczył, czyniłby jakieś zagrożenie dla mechaników, którzy tu będą zgromadzeni, więc mamy taki ogranicznik, żeby wolno wjechać, żeby model wjechał sobie pod tą bramką. Następnie serwisant będzie, za każdym razem model się zatrzyma, serwisant go zdejmie natychmiast tutaj, bo modele nie mogą na tej ścieżce stać, bo następny może wjeżdżać, może zjeżdżać, robiłby się straszny bałagan. Tutaj mamy monitor, na którym będą bieżące wyniki wyświetlane. Jest to monitor dla zawodników. Jak widzicie, podest jest długi, może pomieścić kilkanaście modeli, co jest szczególnie ważne w przypadku biegów klas spalinowych, bo tutaj będą się odbywały pit stopy i tankowania. Żeby zbyt agresywnie się nie włączyć do ruchu tu pod koniec prostej, również musimy powoli zjechać tutaj, bo znowu mamy bramkę ograniczającą i model zjeżdża i od zewnętrznej oczywiście zawodnik stojący na podeście górnym patrzy, żeby nie stworzyć zagrożenia, ponieważ jest to moment wyjazdu z boksu, jest bardzo niebezpiecznym momentem i zawodnicy uczestniczący na wyścigu, jadący na prostej mają pierwszeństwo względem modeli, które wyjeżdżają z boksu. Teraz wejdziemy sobie po schodach, których jest tutaj sporo. Wchodzimy na dość dużą, dużą wysokość, yy, około trzech metrów myślę, tak? Wchodzimy tak i idziemy.
Dobra, i teraz sobie prze te. Siemanko.
E, jesteśmy, nagrywamy odcinek R C Majstra i to jest owca, którego znacie.
Co tam? Chodźmy tutaj, zejdźmy, zejdźmy z tego. O, Asia jest z nami.
Chodźmy, Asia jest z nami. To chodźmy na tle toru sobie chwilę porozmawiamy, bo e, widzowie stawiają mi zarzuty, że jest mnie mało w, te, w telewizji.
No trochę ciemniej ostatnio, no.
Ale to ja chciałem powiedzieć dlaczego, bo tu jest taki człowiek, który mnie angażuje i mi zajmuje całe weekendy.
<laughs> Także słuchajcie, no ja jestem tutaj, e, zaangażowałem Bartka, żeby pilnował dla nas toru, tak jak robi to ostatnio na X R S-ie. E, warunki mamy typowo offroadowe.
I debiutowałem, przepraszam, w Wolsztynie rok temu tutaj, po raz pierwszy.
Dokładnie.
I wtedy cały weekend tu niestety spędzam, a powoli dojdziemy do mojego stanowiska.
No, także słuchajcie, e, warunki mamy totalnie offroadowe, e, ale fan jest, przyczepność jest naprawdę duża. E, no i co, no ja muszę lecieć, bo właśnie z mojego modelu zrobiła się wielka kulka błota <laughs> i trzeba to wyczyścić. Zostawiam was z Bartkiem.
No to jak zejdziemy, to te kulki błota też obejrzymy sobie.
Tak, dobra.
Idziemy dalej, czyli tutaj mamy podest dla zawodników. Podejdźmy może. Zaproszę Was widzów, czyli w tym przypadku tutaj Bartłomiej Zambrzycki jest naszym kamerzystą, doskonały zawodnik, też go pokażemy, ale na razie wcielił się tu w rolę kamerzysty i w tej chwili filmujemy model klasy elektrycznej jeden osiem. Widzieliście bardzo ładny skok, widzieliście też, w jakim stanie jest nawierzchnia toru w tej chwili, jak ona się zmienia. Ona jak będzie schła, będzie coraz jaśniejsza, będzie się coraz bardziej kurzyła, ale w tej chwili mamy przeciwny problem, to znaczy musimy za pomocą suchych trocin osuszać te sektory, które są w tej chwili bardzo mokre i glina okleja dosłownie opony, okleja model, model staje się ciężki, bardzo się grzeje silnik, będzie się bardzo zużywał prąd w modelu przez to. No jest to problem, jest to problem i jeżeli się będzie ta nawierzchnia toru zmieniała i pogoda będzie się zmieniała w stronę suchą, no to również będą potrzebne inne opony, inne setupy i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest to cały czas dynamiczna sytuacja i nie jest tak, że ten, kto dzisiaj ustawi model dobrze, to jutro też będzie jechał szybko, bo może wcale tak nie być, ale idziemy dalej.
Ej, ale chyba pod prąd.
S D I jest mi... Pada chyba. S D I jest mi potrzebny. Cześć.
Cześć. I pytanie, jak ja mam tu wejść, bo jest tutaj takie dodatkowe rusztowanie, żebym ja nie przebywał z zawodnikami i im nie przeszkadzał.
Właśnie w tej chwili montują mi monitor, będę miał mikrofon i z tego dodatkowego rusztowania już za tą strefą, gdzie są zawodnicy, ja będę czuwał nad poprawnością przebiegu całych zawodów, tak jak już to wielokrotnie czyniłem. No i niektórzy twierdzą, że robię to dobrze, ale no ja sam jakby staram się to robić coraz lepiej i mam świadomość tego, że też zdarzają mi się błędy, tak jak każdemu. Na zakończenie tego odcinka chciałem Was jakby po to Wam to wszystko pokazałem, żebyście ci, co nigdy na zawodach nie byliście, żebyście zechcieli przyjechać, żebyście się z tym zetknęli, żebyście połknęli tego bakcyla, bo to jest naszym głównym celem, a nie każdy od razu urodził się mistrzem. Ja może troszeczkę teraz, teraz elektryczną ósemkę pokazujemy, tam na daszku sobie wylądował chyba jakiś Rustler. I jeszcze mogę powiedzieć tak, że na tego typu otwartych torach, torach długich, preferowane są modele jeden osiem. Oczywiście można tu i są takie klasy, można jeździć dziesiątkami, ale najlepiej nadającym się do tego, do tego toru modelem jest, będzie Bagus jeden osiem bądź Tragus jeden osiem, niezależnie od tego, czy będzie to elektryk, czy spalina. Oczywiście dziesiątkami da się to przejechać, podejrzewam, że nawet czternastkami czy jakimiś szesnastkami też by się dało w tych klasach dla początkujących. Jeżeli ktoś taki model ma, to w tej klasie dla początkujących może jak najbardziej wystartować. Przypomnę, miejscowość nazywa się Wolsztyn, a tor Latina R C Racing. I na tym bym zakończył ten odcinek. Także popatrzmy jeszcze przez chwilę. I tak jak widzicie, tutaj na torze mamy podwójną hopę. Bardzo ładnie model przefrunął nad tym drugim garbem. Tutaj mamy prawy zakręt podwójny też przez dwa garby. Teraz lewy bardzo ciasny. Teraz taki table jump, potem dwie hopki, wyjście na prostą i prosta. Myślę, że koło siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę modele osiągają na tej prostej. I po pierwszym okrążeniu najszybszy jest Bartek Zambrzycki, potem Igor Goderski, Mateusz Dudzic, Rafał Juendo pozycja czwarta. Ale w tej chwili Bartosz Zalewski nam wskoczył na pierwsze miejsce. I dobiega końca pierwsza minuta tego treningu.